Powiat działdowski jako organ prowadzący skontrolował wszystkie szkoły ponadpodstawowe pod kątem przygotowania do tegorocznych egzaminów maturalnych. Wicestarosta Marian Brandt i naczelnik Wydziału Edukacji Marlena Perzyńska szczególną uwagę zwracali na procedury bezpieczeństwa.
Już ósmego czerwca, czyli w poniedziałek, rozpoczynamy bardzo ważne zadanie dla wszystkich placówek kształcenia ponadpodstawowego w naszym powiecie. Jest to wyzwanie również i dla samego organu powiatu, ponieważ to zadanie to oczywiście matura, egzamin dojrzałości. W tym roku w naszych placówkach egzamin ten będzie zdawało ponad czterystu absolwentów szkół technicznych i liceów ogólnokształcących. Jest to więc bardzo ważne zadanie ze względu na realizację wytycznych, które dotyczą zapewnienia zasad bezpieczeństwa, ale i także odpowiednich procedur organizacyjnych, które powinny podlegać właśnie te egzaminy. Dotyczy to przede wszystkim częściowego zasłaniania nosa i ust. I tutaj maturzyści muszą przyjść z własnymi środkami ochrony, a także przynieść własne przybory do pisania także egzaminu maturalnego. Proszę więc, aby o tym pamiętać, bo to jest warunek przystąpienia również do tego egzaminu. Pilnujmy tego, dbajmy o własne bezpieczeństwo, bezpieczeństwo również pracowników. Myślę, że jako organ właśnie monitorujemy to teraz, będąc w tych czasach trudnych, staram się zapewnić te warunki i odbywamy teraz kontrolę tego właśnie stanu, poczucia bezpieczeństwa i właściwego przebiegu egzaminu dojrzałości. Będąc już po pięciu takich kontrolach, czeka nas jeszcze jedna, stwierdzam, że dyrektorzy i rady pedagogiczne staną na wysokości zadania. Szkoły są przygotowane do przyjęcia maturzystów. Myślę, że możecie się czuć bezpieczni. Skupcie się zatem na nauce. Życzę Wam wobec tego powodzenia na egzaminach i dostania się na wymarzone studia po ich zdaniu. Wszystkiego dobrego.
Każda skontrolowana szkoła jest przygotowana do przeprowadzenia egzaminów, a nauczyciele odpowiednio przeszkoleni. Nie pozostaje nam nic innego, jak przyłączyć się do życzeń połamania długopisów.